Dzień dobry Państwu, nazywam się Tadeusz Łysio. Jak zawsze w tym miejscu przypominam www.stolbart.cdx.pl. Nasza witryna. Resztę informacji oczywiście znajdujecie Państwo w stopce, bądź też na właśnie tej witrynie. Jesteśmy w tej chwili przy realizacji w Gdańsku. Dość daleko od domu, ale nie przesadzajmy. Robimy meble na terenie nie tylko Polski, ale i całej Europy. A jesteśmy i pokazujemy Wam tą realizację akurat z bardzo szczególnego względu. Po raz pierwszy klienci zdecydowali się, że pokażą nam, pozwolą nam pokazać, w jaki sposób wygląda bezgłowie tapicerowane na całej wysokości łóżka, a także zademonstrujemy Państwu bodaj po raz pierwszy w historii filmowania naszych realizacji, w jaki sposób działa zamek elektromagnetyczny w tych meblach, które stosujemy. W tej chwili ta technologia oczywiście ulega małej modyfikacji. To już nie jest taki brutalny i toporny zamek, jak onegdaj żeśmy go montowali. Być może widzieliście Państwo na poprzednich filmach. Teraz jest to bardzo delikatne urządzenie, niemniej bardzo wytrzymałe i bardzo funkcjonalne. Zademonstruję może, przyciskam przycisk zwalniający tenże zamek. Łóżko się odchyla samoczynnie i w tej sytuacji jesteśmy w stanie bezuchwytowo otworzyć całość realizacji i pokazać Państwu wewnątrz. Ja nie będę w tej chwili zagłębiał się w szczegóły, bo wiecie, na czym polega wspomaganie siłownikami gazowymi w tych realizacjach, wiecie, na czym polega tapicerowanie stelaża w całości. Chciałem tylko uzmysłowić, że w ten sposób również możemy zrealizować nasze zlecenia, czyli stosując bezgłowie tapicerowane na całej wysokości łóżka. Tak jak powiedziałem, tutaj jest to zrobione za pomocą pikowania, ale styl tego bezgłowia może być absolutnie dowolny. Oświetlenie już jest niejako w standardzie. Tutaj Państwo sobie zażyczyli, żeby była lewa, prawa strona włączana zupełnie oddzielnie, izolowanie. Każdy może włączyć swoją stronę podczas leżakowania, spania czy czegokolwiek, gdy na tym łóżku się cośkolwiek dzieje. Łóżko zamykamy. Jak Państwo widzicie, nie wymaga to ode mnie jakiegoś nadmiernego wysiłku. Tak jak ówcześnie do poziomu mniej więcej otwartego na 5 cm. I lekko domykając, zamek elektromagnetyczny łapie nam uchwyt, dzięki któremu trzyma łóżko w pionie. Łóżko w tej sytuacji nie musi posiadać żadnych elementów zdobieniowych, żadnych uchwytów, pochwytów, cięgien, tudzież innych urządzeń, dzięki którym moglibyśmy zwalniać i otwierać ten mebel. Bardzo nam to ułatwia sytuację. Mebel jest lakierowany, projekt własny klienta, naprawdę fantastyczna realizacja i jestem dumny, że mogłem się pod tym podpisać. Mi osobiście bardzo się podoba. Nie będę Państwu w tej chwili pokazywał, bo klient zaczął już pomieszkiwać w pomieszczeniu w jakiś sposób, ale zaręczam, że szuflady otwierają się również bezdotykowo, i górne, i dolne. Po prostu poprzez naciśnięcie mechanizmem Tip-on możemy wysunąć bądź wsunąć z powrotem szufladę.
Proszę Państwa, naprawdę ładny mebel, naprawdę ładne wykonanie. Myślę, że możemy być z niego dumni. A Państwa zachęcam do odwiedzania naszej strony na co dzień, aby ocenić, czy taki mebel nie byłby przypadkiem użyteczny także dla Was. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam do odwiedzania witryny oraz naszego maila stolbart@op.pl. Dziękuję ślicznie, do widzenia.